Mamy kontener, w którym jest trzymane nasienie buhajów. Wszystko jest podpisane, wiadomo, który buhaj w którym koszyku, w jakiej ilości się znajduje. Na naszym gospodarstwie obecnie 80% nasienia to nasienie seksowane, które używamy, 10% to nasienie buhajów mięsnych, a kolejne 10% to konwencjonalne, tradycyjne. Prowadzimy tutaj gospodarstwo rodzinne z rodzicami i bratem. Produkujemy mleczko i materiał hodowlany. Największe sukcesy to zeszłoroczne Szepietowo, no i tam jeden tytuł czempiona, 4 wiceczempiony. Z każdym rokiem coraz lepiej. Zacząłem pierwszą wystawę od równego zera, potem był jeden wiceczempion, potem pojawił się pierwszy czempion i jakiś wiceczempion, a w zeszłym roku już było fajnie, bo był czempion i 4 wiceczempiony. Ja zawodowo zajmuję się doradztwem hodowlanym, czyli właśnie kojarzeniem krówek z kolejnym pokoleniem samców. No i tu jest mój poligon doświadczalny, więc dużo eksperymentów, dużo różnych buhajów, żeby zobaczyć, co jest najlepsze, co się sprawdza. W dużym skrócie no to stawiamy na poprawę jakości naszego stada, w związku z tym wybieramy buhaje, które poprawiają pokrój, produkcję, suchą masę w mleku. Fajnie jak mają kazeinę A2, A2, bo to obecnie trend w hodowli. Ale nie jest to u nas akurat konieczność. Dopuszczam też buhaje A1, A2 do kojarzeń. Stado, jak mówiłem, 200 krówek w produkcji mleczka, głównie czarno-białe HF-y, 10 krówek RW, to takie pupilki. Odmiana czerwono-biała, holsztyńsko-fryzyjska. I do tego posiadamy też stado rasy Brown Swiss, wkomponowane w tą strukturę. Tutaj 30 krówek w produkcji. Brown Swiss, ciut niższa wydajność, w granicy 1000-2000 w laktacji, natomiast lepsza sucha masa, płodność i długowieczność tych krówek. Wszystkim usuwamy, tylko niektórym odrastają potem odrostki, jak jest coś tam źle dopalone, a innym nie, no nie?
Aczkolwiek no, teraz też jest trend w hodowli, żeby bezrożny gen wplatać coraz bardziej w hodowlę. Zawsze są czasy gorsze i lepsze dla biznesu, jakim jest produkcja mleka, więc tutaj postaram się powiedzieć tak dosyć dyplomatycznie, że bardziej staramy się realizować swoje cele i pomysły, nie patrząc na to, co się dzieje wkoło. Na pewno dużym zagrożeniem jest pryszczyca, bo to by był duży problem, jakby się pojawiła w naszym kraju, więc to jest jakaś tam duża obawa na ten rok, ale oprócz tego to nie martwimy się, sprzedajemy mleko do SM Piątnica, więc cena jest bardzo dobra i korzystna dla nas i rozwoju gospodarstwa. Działamy do przodu. W zeszłym roku zakupione 40 zarodków z Kanady i z Niemiec, przełożone w nasze najsłabsze jałówki wybrane na drodze selekcji, więc no, inwestujemy w hodowlę, w genetykę. Plan jest też inwestować dalej w infrastrukturę, jakiś nowy budynek, możliwe, że z robotami udojowymi.
Gdzie was można znaleźć? W internecie czy gdzieś jeszcze?
Oprócz Facebooka to tak naprawdę tylko na jakichś spotkaniach w wąskim gronie rolników.
Specjalistycznych.
Tak jest. To jest cała biogazownia, no nie? Silniki spalają gaz, napędzają prądnicę, to produkuje prąd, puszcza do sieci i tyle. Gnojowica pompuje bezpośrednio z obory, rurociąg jest puszczony pod ziemią. Wszystkie samice w gospodarstwie od 3 lat są genomowane, czyli mają pobierany materiał DNA, który jest poddawany analizie w laboratorium. Daje to nam obraz tego, jakiej jakości jest dany zwierzak. No i na podstawie tego dobieramy ojca, który jest wyceniony albo genomowo, albo konwencjonalnie na córkach. I na podstawie...
Czyli po córkach się poznaje, jak dobre geny ma ojciec.
Oczywiście, to jest tradycyjna wycena, którą się robiło jeszcze przed erą wyceny genomowej. To mamy pełen obraz, gdyż mamy zarówno cechy produkcyjne, jak i pokrojowe ocenione dla danego buhaja i wiemy, co dokładnie poprawi, a co potencjalnie może popsuć lub nie poprawić w takim stopniu, jakim chcemy. Najpierw robimy audyt, obserwujemy, co w gospodarstwie jest, jaką mamy infrastrukturę, jakie mamy potrzeby, jakie są oczekiwania, no i na podstawie tego dopiero zaczynamy rozmowę o jakichś buhajach, które będziemy używać w danym stadzie.
No i potem kwestia już hodowcy, żeby konsekwentnie się tego planu, który nakreślimy, trzymać, żeby nie skakać, kolokwialnie mówiąc, z kwiatka na kwiatek i po prostu realizować ten plan, który jest nakreślony. Tak naprawdę to moim zdaniem przynajmniej 3 pokolenia, żeby zauważyć jakieś wyniki pracy. Wiadomo, pojawią się też w pierwszym i w drugim pokoleniu sztuki wybitne, które już zrobią nam to pracę, którą chcieliśmy, ale tak, żeby doprowadzić stado do jakiejś tam, powiedzmy, już ułożonej genetyki, no to przynajmniej 3 pokolenia. A tak naprawdę ta praca trwa zawsze, bo właśnie mogą się pojawić takie trendy jak mleko A2A2 i wtedy musimy korygować ten plan kojarzeń i zmieniać, więc to trzeba zawsze gonić królika, te najlepsze stada na świecie wyznaczają trendy, no i trzeba za nimi podążać moim zdaniem. Mleko A2 to jest mleko tak zwane pierwotne, one ma mniejsze właściwości alergizujące ze względu na inną budowę białek. No i po prostu odkryliśmy to, że gen ten pierwotny odpowiada za mleko lepszej jakości dla osób, które mają alergie pokarmowe związane ze spożyciem mleka, więc teraz jest trend na świecie, żeby po prostu tego genu jak najwięcej z powrotem przywrócić w populacji aktywnej bydła.
Z powrotem, czyli on był wcześniej?
No i to tyle. On był, ale na drodze mutacji go straciliśmy. Praca hodowlana w Stanach to spowodowała, gdzie powstały holsztynofryzy, czyli główna rasa, którą użytkujemy mlecznie. I teraz po prostu odzyskujemy ilość jego, tak jakby frekwencję w populacji, to się tak fachowo nazywa. Pomysł na biznes, skończyłem studia. Najpierw była biologia, potem zootechnika, do tego równolegle robiona, więc biolog, zootechnik. Stąd właśnie pomysł, żeby się skupić na tej hodowli, genetyce, bo bardzo mi się to podobało na studiach i dużo ciekawych rzeczy tam liznąłem, że tak powiem. To ja sprzedaję nasienie, tak jakby u nas w kraju ciężko jest sprzedać usługę, więc koszty mojej pracy są gdzieś tam skalkulowane w kosztach nasienia. Nasienie to temat rzeka, bo można kupić tak naprawdę nawet za 500 zł za porcję, a w wersji seksowanej czy konwencjonalnej, a natomiast w wersji konwencjonalnej nawet ciekawe buchaje to tam rząd 50-60 zł można też coś znaleźć, zależy od potrzeb gospodarstwa i celów, jakie się nakreśla, więc tu
Mówi pan dość fachowym językiem, jak na rolnika, więc muszę poprosić o wyjaśnienie, co to jest wersja seksowana.
wersja seksowana to jest po prostu nasienie, które zostało poddane procedurze sortowania plemników na męskie i żeńskie i w naszym wypadku oczekujemy córek, więc pożądamy nasienia, które jest wyseksowane w stronę żeńską, tak?
Hodowców jest dość wielu w naszym województwie, natomiast takich prawdziwych hodowców, którzy robią dużo dobrej pracy, to tylko jakiś procent. No i stąd pomysł, żeby się właśnie targetować w ten procent hodowców, którzy chcą coś zrobić, ulepszyć, poprawić i nawiązywać z nimi współpracę. Jestem w Związku Hodowców, ale to bardziej z boku, z racji, że jeżdżę na wystawy, to warto być w związku, zrzeszać się. Też tam dużo ciekawych osób można poznać. Natomiast
Wystawia pan swoje krowy w Szepietowie?
tak, krowy, stado jest częściowo na mnie, częściowo na rodziców, więc trafiają się też moje sztuki, aczkolwiek z reguły sukcesy odnoszą te taty, więc to zostaje w rodzinie grunt, że w rodzinie, tak. Tata ma po prostu starsze linie hodowlane, które są już dosyć długo i tam już ta praca jest na trochę bardziej zaawansowanym etapie niż te sztuki, które są moje, a dwa, no to po prostu struktura procentowa jest dużo wyższa taty niż moja, więc częściej się trafia coś porządnego u taty niż u mnie, tak. Towar może kupić każdy, to jest kwestia, żeby się po prostu spotkać, porozmawiać i czasu, i jakichś tam innych ograniczeń, więc no można znaleźć w internecie po prostu. No i droga pantoflowo tak jakby się też rozchodzi, co tam się robi i gdzie, więc czasami z polecenia się gdzieś trafia po prostu.